Czas na drugą paczkę z kalendarza adwentowego z moimi ulubionymi książkami. Codziennie w grudniu aż do Wigilii pokazuję Wam moje ulubione książki albo te, które najbardziej pasują do mojej czytelniczej osobowości. Chodźcie zobaczyć, co kryje się w drugim okienku. Przeklęty królik, dawno o nim nie rozmawialiśmy. Książka, która pokazała mi, że taka dziwaczna, odjechana, azjatycka proza to może być coś, czego mi w moim czytelniczym życiu brakowało. Przeklęty królik to zbiór opowiadań, które wzbudzają w czytelniku cały wachlarz emocji. Niektóre opowiadania są obrzydliwe, inne niepokojące, niekomfortowe, pozostałe brutalne i krwawe, cały przekrój. Są to opowiadania, które zadają czytelnikowi niewygodne pytania, wprowadzają w dyskomfort, nieraz dezorientują. Przeklęty królik dla wielu z Was może okazać się wyjściem z czytelniczej strefy komfortu, dlatego polecam ją szczególnie osobom, które uważają, że nic już nowego się dzisiaj nie wydaje, że współczesna proza jest jednorodna, a jedna książka podobna do wszystkich pozostałych. Może nie jest to zbiór opowiadań odpowiedni dla wszystkich, może nie każdemu się spodoba, ale jestem pewna, że nikogo Przeklęty królik nie pozostawi obojętnym. Widzimy się już jutro z kolejnym otwieraniem kalendarza adwentowego i z kolejną recenzją.